Dzień dobry. Szanowni Państwo, nazywam się Marta Wnuk i otrzymuję od Państwa dosyć często pytania dotyczące alienacji rodzicielskiej, dotyczące problemów z dziećmi, jak wpływają sprawy rozwodowe na nasze relacje z dziećmi. Zacznijmy od początku. Alienacja rodzicielska. Często jest tak, że ktoś zgłasza się do mnie. Wyobraźmy sobie sytuację, zgłasza się pan i tak często bywa. Szanowna Pani mecenas, nie mam kontaktu z dzieckiem. Matka mnie alienuje. Szanowni Państwo, żeby stwierdzić, że dochodzi do alienacji, to musimy jakby też zobaczyć, jaka jest tego wszystkiego przyczyna i przede wszystkim zacząć działać. Albowiem przypomina mi się taka sytuacja pana, który ostatnio był u mnie na konsultacji prawnej i zapytawszy go o to, co zrobił w tym kierunku, to powiedział, że przez 3 lata nic. Więc ciężko, żeby szukać informacji, co to znaczy alienacja rodzicielska, jeżeli my sami nie rozpoczynamy działań zmierzających ku temu, żeby tą więź odzyskać. Szanowni Państwo, alienacja rodzicielska jest to zjawisko bardzo niekorzystne przede wszystkim dla wychowania dziecka. Przede wszystkim dziecko, kiedy kształtuje swoje umiejętności i rozwija się, musi mieć dobry przykład. I uważam, że rozwód jest zjawiskiem złym dla dziecka, niemniej jednak kiedy rodzice mają i posiadają umiejętność radzenia sobie z tym i nie mieszają dzieci w konflikt, wówczas jest szansa, żeby dziecko naprawdę bezboleśnie jakby przeżyło ten okres. Wobec czego, jeżeli natomiast dziecko widzi skonfliktowanych rodziców, może dojść do sytuacji, w której to dziecko dozna konfliktu lojalnościowego. Konflikt lojalnościowy jest dosyć częstym zjawiskiem u dzieci, które niestety są, tutaj coś mi lata, może komar, no i wątek straciłam, dobrze. Częstym są zjawiskiem, a całkiem, może motyl. Dobrze, przyjmijmy, że to motyl. Okej. Szanowni Państwo, raz jeszcze mówiłam o konflikcie lojalnościowym. Tak, konflikt lojalnościowy jest dosyć powszechny w tych sprawach. Szanowni Państwo, i trzeba zrobić wszystko, żeby nie dopuścić do tego, żeby dziecko to poczuło. Natomiast jeżeli rodzice są skonfliktowani, to dzieciom się wydaje, że muszą jakiegoś rodzica, mówiąc wprost, wybrać. I to oczywiście, że tak nie jest, niemniej jednak dziecko nie umie sobie też poradzić z tymi emocjami i wydaje jemu się po prostu, że musi wybrać. Dodatkowo, Szanowni Państwo, rodzice muszą wiedzieć, jakie to są skutki w zakresie rozwoju dziecka. Albowiem te skutki będą niestety widoczne w późniejszym życiu. A zatem, jeżeli chcemy używać sformułowań alienacja rodzicielska, to musimy najpierw zrozumieć, o co tutaj wszystkim chodzi, czyli jaki jest między państwem problem.
Jeżeli natomiast nie masz kontaktów z dzieckiem, przyjmijmy taką sytuację, że to ojciec nie ma kontaktu z dzieckiem, to trzeba robić wszystko, żeby ten kontakt uzyskać. Jeżeli nie możemy tego zrobić w sposób ugodowy, czyli matka dziecka nie zgadza się na konflikt, argumentując, że dziecko nie chce, bo to jest standard, wówczas czeka nas sprawa sądowa, czyli wniosek o ustalenie kontaktów przez sąd. Szanowni Państwo, sporządzając taki wniosek o ustalenie kontaktów przez sąd, ja co do zasady nie preferuję tego, żeby samodzielnie działać, natomiast każdy ma wybór, można oczywiście znaleźć wzory w internecie. Niemniej jednak często widziałam źle prowadzone te sprawy, a zatem jeżeli myślimy, że złożymy sobie pozew, wniosek do sądu o ustalenie kontaktów, nie podając argumentów, dowodów, nie wskazując, nie opisując sytuacji, nie składając wniosku o zabezpieczenie, to niestety, ale musimy się godzić z tym, że może to wszystko niestety dłużej trwać. Żeby zrobić to dobrze, trzeba złożyć wniosek o ustalenie kontaktów wraz z wnioskiem o ustalenie zabezpieczenia w tym obszarze. Szanowni Państwo, nawet najgorszy rodzic ma prawo do kontaktu z dzieckiem. Nawet pozbawienie praw rodzicielskich nie wyłącza rodzica. W tym przypadku mówimy tutaj o takiej konfiguracji, że dziecko z mamą, tata ma kontakty. Nie wyłącza nawet złego ojca z możliwości widzeń z dzieckiem. A zatem jeżeli w pierwszym, drugim tygodniu mamy już problem z kontaktami z dzieckiem, wówczas trzeba działać. Dlaczego? Sprawy sądowe niestety trwają długo. Co do zasady sądy powinny wniosek rozstrzygnąć w ciągu 7 dni. Nie widziałam jeszcze takiego terminu, powiem szczerze. Wobec tego niestety musimy, może widziałam, najczęściej to jest w zakresie alimentów, tak, to szybciej. Natomiast jeżeli chodzi o kontakty, to niestety, ale często bywa z tym problem. Niestety te postępowania bardzo długo trwają, wydziały, które się tym zajmują, mają bardzo dużo spraw, wobec tego my musimy po prostu działać. Nie ma innego rozwiązania niż nasze czynne działanie. Kochani, kolejna sprawa. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi i mówi, nie mam kontaktu z dzieckiem, ale nic nie zrobiłem w tym kierunku, no to sorry, nikt nam nie pomoże. Często mamy takie cechy charakteru jak dowództwo i chcemy, żeby dziecko nam się podporządkowało. No niestety mamy tak, że dziecko ma swój świat, ma swoje terytorium i musimy nieraz wykazać się ogromną empatią, żeby dziecko nam zaufało. Czyli też musimy Umieć z tym dzieckiem w tym trudnym okresie porozumieć się, albowiem jeżeli jest buntowane przez drugiego rodzica, to jest problem. Co zrobić w sądzie? Oprócz ustalenia kontaktów, oprócz wniosków o ustalenie kontaktów w trybie zabezpieczenia, mamy również szereg innych możliwości. Jeżeli hipotetycznie zakładamy, że takie kontakty zostały ustalone, a nie mamy dalej kontaktów, wówczas możemy złożyć wniosek o zagrożenie nakazaniem zapłaty za niewydanie dziecka. Dodatkowe czynności, które ja często praktykuję w sprawach rodzinnych, na przykład skierowanie stron na terapię rodzinną. To nie znaczy, że na terapii rodzinnej ma ktoś Państwa zachęcać do tego, żebyście byli dalej rodziną, taką fizycznie, bo rodziną jak macie dzieci, to w mojej ocenie zawsze będziecie, tylko chodzi o to, żeby pomóc temu dziecku w tej relacji, w której się znalazło. Jeżeli jest sytuacja, że dostajemy argumenty pod tytułem, ale dziecko nie chce. Ja proszę, niech idzie do Ciebie, ale dziecko nie chce. Ja tego po prostu mówiąc wprost nie kupuję. Bo dziecko niestety często jest w tym konflikcie lojalnościowym, dodatkowo predyspozycje dzieci są takie. Ja mam synka sześcioletniego i wiem, jak się zachowuje, że nieraz po prostu nie chce gdzieś wyjść. I ja jestem po rozwodzie, wobec tego jeżeli idzie do taty, to również zdarzały mi się sytuacje, że dziecko nie chciało po prostu wyjść. Nie wynikało to z tego, że nie chce do taty iść, tylko nie chciało się ruszyć z danego miejsca. Natomiast jeżeli dziecko się wychowuje w pewnej takiej zasadzie, czyli mamy zasadę, że te kontakty są regularnie przestrzegane, ono się przyzwyczaja, tak jak, nie wiem, do szkoły, do tego, że trzeba iść do placówki oświatowej. Na początku wszyscy rodzice wiedzą, że niekiedy dzieci nie chcą chodzić do tej placówki oświatowej, do żłobka, przedszkola, buntują się, zapierają się nóżkami, rączkami, nie chcą. Tak było w przypadku mojego dziecka. W początkowym tym etapie dziecko po prostu nie chciało chodzić, teraz jest szczęśliwe, kiedy wstaje, bo nałożyliśmy rygor, że dziecko musi po prostu wstać rano, iść do przedszkola i sam jak dziecko moje powiedziało, mój syn, mamusiu, na początku to tak ciężko wstać, a później to jestem taki szczęśliwy w przedszkolu. Wobec tego, szanowni Państwo, tak też jest z kontaktami. Nie zrażajmy się do tego, że dziecko nie chce tego kontaktu. Najgorszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to zaniechanie czynności. Jeżeli zaniechamy czynności i nie będziemy w ogóle działać, tylko stwierdzimy, no dobrze, to posiedzimy, poczekamy, może córka przyjdzie, może syn przyjdzie, może zadzwoni, no przecież to dzieci powinny dzwonić, ja nie będę do dzieci dzwonił. Nie, taka postawa nie jest wskazana. Dlaczego? To znaczy jest wskazana, jeżeli godzisz się na to, że utracisz więź z dzieckiem. I oczywiście, jeżeli godzisz się na to, że za kilka lat po prostu dziecko nie będzie tego czuło, że jesteś ich ojcem, bądź jego, zależy czy masz jedno, czy więcej dzieci, Jeżeli się na to godzisz, to okej, to nic nie rób. Natomiast jeżeli na to nie chcesz się zgodzić, to działaj, bo pewne mechanizmy są znane sądowi, dobrym prawnikom i rodzicom. Tylko rodzice często, mam takie wrażenie, nie są świadomi tego, że alienując od drugiego rodzica, mogą zrobić po prostu krzywdę swojemu dziecku. Prawdą jest, że niestety te relacje po rozstaniu rodziców są bardzo trudne. I niestety problemy są, kiedy na pewno pojawiają się osoby trzecie, czyli jakaś nowa kobieta, nowy mężczyzna. Dzieci nie umieją niekiedy poradzić sobie z tą sytuacją, dlatego w sądzie warto składać odpowiednie wnioski, takie jak skierowanie strony na przykład na jakąś terapię, albo objęcie dzieci pomocą psychologiczną, albo nadzór kuratora, który będzie raz w miesiącu sprawozdania do sądu wysyłał, czy te kontakty są realizowane w sposób prawidłowy, czy też nie. Szanowni Państwo, jeżeli Tobie się wydaje, że to tylko Ty masz ten problem, to proszę mi uwierzyć, mnóstwo ludzi ma ten sam problem i to jest trochę jak roller coaster, czyli są różne fazy. Jest gorzej, jest lepiej, natomiast jeżeli złapiecie tą falę i złapiecie tą umiejętność radzenia sobie z dzieckiem i uda Ci się uzyskać kontakty, to już jesteś na dobrym etapie, bo to jest szansa, że tego kontaktu po prostu z dzieckiem nie stracisz. Niestety z więzią jest tak, że można bardzo szybko ją utracić, wobec czego trzymam za Ciebie kciuki, powodzenia, działaj, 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 szukaj, rozwiązuj, myśl i walcz o swoje, żeby nie utracić więzi z dzieckiem. Pozdrawiam.